Dotyczy ten sprzeciw.
Słyszałem, czy jest sprzeciw? A w jakiej sprawie? Nie ma sprzeciwu, rozumiem. Dobra. Proszę panią poseł sekretarz o odczytanie komunikatów.
Informuję, że w dniu dzisiejszym odbędą się posiedzenia następujących zespołów parlamentarnych. Parlamentarny Zespół ds. Zdrowia Psychicznego Dzieci i Młodzieży o godz. 11 oraz Parlamentarny Zespół ds. Rozwoju Wielkopolskiego Centrum Onkologii o godz. 15.40. Dziękuję.
Bardzo dziękuję. Przystępujemy do rozpatrzenia punktu 16. porządku dziennego. Sprawozdanie Komisji Obrony Narodowej o rządowym projekcie ustawy o obronie Ojczyzny, druki nr 2052 i 2079. Proszę pana posła Michała Jacha o przedstawienie sprawozdania komisji.
Panie Marszałku, Panowie Ministrowie, Wysoka Izbo! Mam zaszczyt przedstawić sprawozdanie z prac Komisji Obrony Narodowej o rządowym projekcie ustawy o obronie Ojczyzny, druk nr 2052. Sejm na 49. posiedzeniu w dniu 3 marca 2022 r. zgodnie z artykułem 39 ust. 2 regulaminu Sejmu skierował powyższy projekt ustawy do Komisji Obrony Narodowej w celu rozpatrzenia. Komisja Obrony Narodowej po rozpatrzeniu powyższego projektu ustawy na posiedzeniach w dniu 3 i 10 marca 2022 r. wnosi, aby Wysoki Sejm uchwalić raczył załączony projekt ustawy. Szanowni Państwo, na pierwszym posiedzeniu Komisji Obrony Narodowej w celu usprawnienia procedowania komisja powołała podkomisję nadzwyczajną.